Mały lokalny złom. Więc co tutaj mamy? Chromowany kosz. <clears throat> Akurat taki mi się przydał, bo mam zlew wolno stojący na dworzu i mam tam taki lakierowany, który już po prostu odpada z niego lakier, więc sobie ten wykorzystam. Dobrze wygląda. Myślałem na początku, że to nierdzewka, ale to chyba nie jest nierdzewka, bo, bo tutaj gdzieś zachodzi minimalistycznie korozją. To jest chyba jakiś taki mocny chrom. Pręt nagwintowany. Tutaj taki stelaż mamy. No i tutaj co mnie zainteresowało, to te profile ze stali kwasoodpornej. Znaczy to już są takie korytka porobione. To się przyda do różnych rzeczy. Mogę teraz zrobić przegląd aluminium, jakie udało mi się zdobyć w zeszłym tygodniu. W zasadzie to w ciągu ostatnich kilku dni, a jest tego sporo. Mianowicie moim zainteresowaniem stał się profil Bosch Rexroth, który ma taką oto budowę wewnątrz i jest stosowany do różnych urządzeń w tej chwili C N C i nie tylko. Ma różne kształty, kwadrat lub prostokąt. I teraz tu są takie formatki. Tu jest akurat jakieś urządzenie z rolkami, które, które było, już nie miałem siły tego rozkręcać. Ja sobie to po prostu pokawałkuję. Niestety będzie trochę śmieci, ale był ładny, niepogięty profil dwadzieścia milimetrów tutaj na tym. A niestety na tym złomie jest tak, że oni się nie patyczkują z tym i jest dużo uszkodzonych elementów. No co prawda cena aluminium wynosi pięć złotych za kilogram i nawet jeżeli się okaże, że któryś z tych profili będzie uszkodzony, to można to z powrotem sprzedać za cztery, więc no nie ma jakiejś wielkiej tragedii, po prostu no dwadzieścia procent do tyłu, jeżeli by się okazało, że coś nie zostanie wykorzystane. No bo są takie kwiaty, tu na przykład jest bardzo drogi profil czterdzieści na osiemdziesiąt milimetrów, no ale tu ktoś po prostu demontując rozerwał kawałek jednej strony, natomiast cała reszta jest w ładnym stanie. I tutaj jeszcze jest gwint do nogi. Jest taka końcówka, nawet powiem Wam, że te same końcówki są dosyć, dosyć drogie, żeby je zdobyć. No i naprawdę można z tego zbudować jakieś fest solidne urządzenie. Były też poprzykręcane płyty aluminiowe do tego, grubości piętnastu milimetrów. Naprawdę tutaj jest duża powierzchnia, z tego można by zrobić jakąś fajną flanszę pomiędzy jakimś na przykład silnikiem elektrycznym a skrzynią biegów. Może nie do każdej skrzyni, bo ta powierzchnia nie jest jakaś wielka tutaj, ale powiedzmy do większości silników czy skrzyń byłaby w miarę poprawna. Ta płytka tutaj ma dokładnie trzydzieści centymetrów na czterdzieści cztery i pół, piętnaście milimetrów gruba, więc no w sumie to trochę waży. Tutaj jest taki regał od razu z profila, który ma trzydzieści milimetrów szerokości. Tutaj trochę nierdzewki, to jest jakieś koryto kablowe z nierdzewki plus takie uszy, akurat ogranicznik zawiasów. No to jest fajny, gruby materiał, naprawdę ja często nierdzewkę gdzieś tam używam do różnych wynalazków i ona jest bardzo, bardzo przydatna. Najwięcej tych profili zdemontowałem właśnie trzydzieści na trzydzieści milimetrów. I tutaj mówię, na <clears throat> fajną rzeczą są różnego rodzaju kątowniki i te blaszki z gwintami, które znajdują się wewnątrz, które są potrzebne do tego, żeby to połączyć ze sobą. No i tych elementów wygrzebałem dosyć... Oj, ostrość już wróciła do normy. Dosyć dużo. Co odkręciłem, to wrzuciłem do wiadra i to zostało potraktowane jako złom stalowy. Zdarzyły się też rodzynki, jak takie listwy z wózkami. Na jednej listwie są dwa wózki, na drugiej jedna. To jest do bardzo precyzyjnych urządzeń C N C. Taki to ma przekrój. To jest dosyć ciężkie, stalowe, z naprawdę wysoką dokładnością, bo te urządzenia no, pracowały w fabryce, nie będę się chwalił jakiej, bo <laughs> można by wyczaić, gdzie ten złom się znajduje. I naprawdę robiły drogą robotę, więc to jest sprzęt z najwyższej półki. Wcześniej, jak widzieliście, gdzie odkręcałem kółka z regałów, no to one były przykręcone do takich płyt. Dokładnie te kółka, które się znajdują tutaj. Bardzo mocne, naprawdę no, przepancerne. Sprzedawane po dwa, po dwa złote za kilogram. One mają średnicę siedemnaście, no to może z osiemnaście centymetrów. Tutaj jeszcze zabrałem kilka takich, sześć takich elementów z rolkami. W zasadzie nie wiem do czego, ale, ale cena była tego śmiechowa, ponieważ to było po prostu stalowe i potraktowane po złoty pięćdziesiąt za kilogram. No nie wiem, złożę to do magazynu. Jak mnie wkurzy za rok czasu, to się pozbędę. A jeżeli będę potrzebował coś takiego wykorzystać do jakiejś maszyny bądź urządzenia, które będę budował, no to jest jak znalazł, a kosztuje nic. No jedynie co zajmuje miejsce, no to jest jedyny mankament. Tutaj mamy zasilacz dwunastowoltowy, dwanaście i pół ampera. No oczywiście złoty pięćdziesiąt za kilogram razem z taką fajną blachą. Może ze dwa kilo ważył, czyli trzy złote. Nie ma tragedii, z kablem sieciowym od razu w pakiecie. Tutaj jeszcze mam trochę czterdziestek. czterdzieści na czterdzieści milimetrów. No i tego aluminium nie mierzyłem, ile tego jest w metrach, ale jest tego sto dziesięć kilogramów, czyli wydałem na to jakieś pięćset pięćdziesiąt złotych. No uważam, że to jest naprawdę super sprawa, bo to za wiele miejsca nie zajmuje, a w momencie, kiedy buduje się jakieś urządzenie, no to jest naprawdę przydatne. Do tych profili tutaj czterdzieści na osiemdziesiąt jeszcze są fest nóżki. Niestety tylko dwie dorwałem. W ogóle to chyba muszę ograniczyć wyjazdy na tamten złom, bo, bo raz, że to doprowadzi mnie do bankructwa, to dwa, że zrujnuję swoją powierzchnię magazynową. Nie no, żartuję, nie jest tak źle. Ja wykorzystuję te rzeczy. Tutaj mogę prosty przykład podać. To jest rurka od lewarka, którą znalazłem na złomie bodajże chyba za pierwszym razem. I to jest świetna sprawa do tego, żeby zrobić niezniszczalny młotek. No, każdy z nas pewnie nieraz doświadczył połamania trzonka, nawet w plastikowym młotku. No, mi się to wielokrotnie zdarzyło. Takie rozwiązanie sprawia, że już ten problem znika na zawsze. Może zniknąć co najwyżej młotek. Tutaj obok jest młotek wykonany z rurki akurat hydraulicznej. Tutaj jeszcze gwint został do obcięcia. Świetna sprawa do tego, jeżeli jakieś dziwne rzeczy tłuczemy i nie chcemy sobie poobijać kostki, czy też kostek w dłoni. No i to jest świetna sprawa. Już to wykorzystałem kiedyś. Naprawdę taki młotek robi robotę. No niby nic, a cieszy, bo jest to praktyczne i mówię, jedyny wróg to ten, kto go pożyczy i nie odda, i nic więcej. Żadna praca raczej go nie powinna zniszczyć. Dobrze, pokażę Wam jeszcze te nóżki, które, które zdobyłem razem z tymi elementami, które wchodzą do tego gwintu. Są przepancerne. Dokładnie to. Może nie widać w tej chwili, że to jest naprawdę duży element. Ta nóżka ma długości dwadzieścia dwa centymetry, a średnica, średnica to jest gdzieś no osiemnaście milimetrów. To może też obiektyw przekłamuje, ale jak patrzę gołym okiem osiemnaście albo dwadzieścia, ale chyba osiemnaście to jest średnica gwintu, więc no jest to naprawdę potężne. To jakiś był naprawdę wielki, ciężki i masywny regał do tego. Także z tego już naprawdę można zbudować jakąś wielkogabarytową drukarkę trzy D albo jakieś inne urządzenie frezujące C N C. No do tego to się wykorzystuje. Fakt faktem, że trzeba sprawdzić, czy te profile są na pewno aby wszystkie proste. No ale to jest do zweryfikowania. No słuchajcie, ten profil bodajże chyba trzydziestkę. Nie wiem, czy ktoś nie przegiął pały, ale widziałem w hurtowni, znaczy w wirtualnej hurtowni po sześćdziesiąt siedem złotych za metr. No myślę, że to chyba jest, ktoś przesadził, ale myślę, że taki profil może spokojnie kosztować koło czterdziestu złotych za metr. No oczywiście już każdy inny, czyli ten zdublowany, czyli ta trzydziestka zdublowana, czyli trzydzieści na sześćdziesiąt już jest odpowiednio droższy. No nie jest to dwukrotność, ponieważ tutaj nie jest aż tyle materiału wykorzystane co do powiedzmy dwóch takich profili, no ale jest to też trochę więcej. Wiem, że najdroższy profil z tych to jest osiemdziesiąt na osiemdziesiąt milimetrów, no takiego tam w ogóle nie było. Był jedynie czterdzieści na osiemdziesiąt.
I one mają najkrótszy, o, nie chce się coś zmierzyć, ten najkrótszy. O, dobra. Najkrótszy ma dziewięćdziesiąt centymetrów. I chyba one mają po, o, trochę mniej, bo, bo tu jest jeszcze ta nadstawka, czyli mają osiemdziesiąt osiem centymetrów. Natomiast te pozostałe dwa mają po sto. Więc nie jest źle. To nie są jakieś krótkie obrzyny. Także naprawdę jestem bardzo zadowolony. Teraz muszę tylko przygotować miejsce na to i zeskładować to po to, żeby poczekać aż do momentu, kiedy będę to wykorzystywał. Bo niestety na złomie jest tak, że trzeba brać to, co jest. To nie jest tak, że ktoś ma wizję i teraz buduje to i jadę sobie na złom po części, bo wtedy na sto dziesięć procent akurat tych elementów nie ma. Więc trzeba po prostu wyprzedzić czas w umyśle i mniej więcej wiedzieć, jaką się ma wizję, co ewentualnie będzie się chciało robić i już dużo wcześniej po prostu nazbierać sobie klamotów, bo to tak jest po prostu. Do zobaczenia. Oto zestaw, który zebrałem z kilku wypadów, nie z jednego miejsca również, no ale uważam, że ciekawe rzeczy. Mianowicie zestaw odłączników, dosyć fajnych i solidnych. Najbardziej mi się spodobały tutaj te listwy izolowane do podłączenia. To jest, no, tutaj jest taka gruba blacha, która ma tam z, z milimetr grubości i też można ją do czegoś wykorzystać. To ważyło jakieś pięć kilogramów, czyli koszt tego elementu to siedem pięćdziesiąt. No moim zdaniem warto. Tutaj silnik produkcji japońskiej z przekładnią jeden do szesnastu. Już taki u mnie był, chociaż z niego wystaje tutaj trochę więcej kabelków i podejrzewam, że on ma jakiś licznik, czujnik zliczający obroty, a być może jakiś hamulec elektromagnetyczny, bo tutaj z tyłu się pojawia pod wirnikiem do chłodzenia jakiś dodatkowy element płaski. Nie wiem, muszę to zbadać. Natomiast cena standardowa, stuwa za jeden kilowat, ma zero przecinek cztery kilowata, czyli cztery dychy. Porządna aluminiowa obudowa przekładni, więc jak dla mnie super zakup, bardzo się przyda. Czy do bramy, czy do czegoś innego, a może zamienię na coś zupełnie innego, także nie ma to znaczenia. Tutaj prostownik starodawny, polski, do zasilania akurat C B radia, ale być może posłuży do ładowania akumulatora. Zobaczyłem przez dziurki, że tu znajduje się transformator toroidalny i stwierdziłem, że raczej mało prawdopodobne, żeby ktoś go wykopcił, bo on ma zabezpieczenie. A mówię, pewnie prostownik jest uszkodzony, bo, bo tutaj stabilizator, bo stabilizator jest na starego typu tranzystorach K D pięćset dwa, już pewnie trzeba by je w muzeum szukać, ale obudowa w świetnym stanie, Transformator jest, zrobię najwyżej sobie niestabilizowany, bo akurat mój prostownik jest mocno zmęczony, także zbuduję sobie na tej, z tej bazy. Tu oczywiście potrzebny jest jeszcze dodatkowo wyświetlacz jakiś z woltomierzem i amperomierz, co jest przydatne w jakimś takim prostowniku. Ważył dwa kilo, czyli kosztował trzy złote. Ja jestem bardzo zadowolony z takiego zakupu, naprawdę super. Tutaj jest zabezpieczenie A C D C pięcioamperowe. No, od jakichś eksperymentów z fotowoltaiką na pewno się przyda. No i tutaj zaskoczył mnie taki wentylator do pieca, taka dmuchawa, która posiada regulację obrotów. Takiej jeszcze nie widziałem wcześniej. No i widząc to byłem przekonany, bo akurat na wentylatorze jest napis na silniku, że jest produkcji niemieckiej, więc wiadomo, że to jest solidno, solidny produkt, a nie jakaś chińszczyzna. I byłem przekonany, kupując to za jakieś też trzy złote, bo to ważyło około dwóch kilo, że jest uszkodzony regulator obrotów. No ale się okazało, że, że on jest dobry. Nie wiem, ktoś, ktoś sobie chciał zmodernizować elektro... Yy, co ja mówię, zmodernizować kotłownię. On co prawda nie, sta-, nie wyhamowuje do jakichś bardzo minimalistycznych, ale jakiś tam zakres regulacji jest. Jak dla mnie super. No i tutaj ostatnim, no może przedostatnim elementem jest taki wzmacniacz samochodowy, który jakby już dla mnie nie ma znaczenia, czy on działa, czy nie działa. Jest szansa, że jest sprawny, ale mnie interesuje ten radiator, żeby go wykorzystać do L E D ów większej mocy, żeby zrobić sobie takie odprowadzenie ciepła z tych L E D ów. Można go wykorzystać po prostu do zrobienia lampy warsztatowej, którą zresztą niebawem pewnie zrobię i Wam pokażę. Tutaj jest jeszcze siłownik pneumatyczny, który kosztował trzy dychy, bo ważył tam coś koło dwudziestu kilogramów. Rozebrałem go, sprawdziłem w środku, cylinder wygląda dobrze, tłoczysko także, na pewno jest sprawny. Wzmacniacz był znaleziony na hałdzie, ktoś po prostu go wywalił razem z jakimś innym złomem i został potraktowany jako złom mieszany, czyli złoty pięćdziesiąt za kilogram. Ile on może ważyć? No, kilo dwadzieścia, złoty osiemdziesiąt. Jeszcze pokażę Wam jako ciekawostkę, jak on jest zbudowany w środku. Chińczyka poniosło o dwa zero. Naprawdę jest wart złoty osiemdziesiąt.